Dzięki, pojadę sama.
Spotkamy się na miejscu. Muszę jeszcze coś załatwić.
Może zaczynają mi się mylić imiona, ale pamięć do twarzy mam całkiem niezłą. I tę twoją gębę już gdzieś widziałem. W telewizji?
To niemożliwe.
Oczywiście, a niech mnie. Hideshi Hino we własnej osobie.
W samą porę.
Wiesz, co to za jeden? Hideshi Hino z wieczornego pasma rozrywkowego. Był świetny, zanim wpadł w nałogi. Potrafisz jeszcze zrobić to swoje słynne lepiej zapnijcie pasy.
Nie.
Dalej, takich rzeczy się nie zapomina. Tylko jeden raz.
Wi, powinniśmy wejść. Teraz.
Hideshi, zrób starszemu człowiekowi przyjemność.
To naprawdę nie jest najlepszy moment.
Dalej, całe lata tego nie słyszałem.
Ech. Lepiej zapnijcie pasy!
Wow.
Cholera, co się z tobą stało?
Nie wiem. Sam siebie nie poznaję. Już? Możemy iść.